Zaawansowane projekty informatyczne są z nami od blisko trzydziestu lat. Aktywnie pozyskujemy dane, które są podstawą do budowy naszych systemów informatycznych. Dzięki nim skutecznie możemy wspierać zarządzających infrastrukturą sieciową, w tym największych dystrybutorów energii elektrycznej w Polsce.
Jesteśmy ponad pięćdziesięcioosobowym zespołem, który specjalizuje się w pozyskiwaniu danych. W zależności od projektu i potrzeb naszych klientów zbieramy dane w terenie, z dokumentacji technicznej oraz innych systemów informatycznych. Na ich podstawie możemy wykonać usługi inwentaryzacji, audytu czy oględzin majątku.
Nasze działania rozpoczynamy od przeprowadzenia szczegółowej analizy projektu. Spotkania inicjujące każde zadanie są niezbędne dla prawidłowego rozpoznania potrzeb klienta. Odbiorcami naszych produktów są nie tylko najwięksi dystrybutorzy energii elektrycznej, ale również jednostki samorządu terytorialnego. Ważne jest zatem dokładne omówienie szeregu prac związanych z projektowaniem i optymalizacją procesów wdrożeniowych dla oferowanych przez nas usług.
Po dokonaniu analizy i ustaleniu harmonogramu działań wdrażamy projekt do realizacji. Robimy to za pomocą najnowszych rozwiązań informatycznych, w tym naszych autorskich aplikacji, które ułatwiają precyzyjne gromadzenie danych, a następnie zarządzanie nimi. Proces digitalizacji danych papierowych to często ogromna ilość dokumentacji, którą najpierw musimy przeanalizować. Wszystko sprowadza się do skanowania, a następnie odpowiedniego porządkowania dokumentów, co pozwala ocenić stan techniczny zarządzanych obiektów, a następnie zaplanować nowe inwestycje lub modernizację.
Nowoczesne technologie pozwalają na prezentowanie danych w różnych formach, zestawieniach oraz na generowanie raportów ułatwiających analizę. Dzieje się tak w przypadku naszego autorskiego systemu Gizmo. Aktualna wiedza na temat stanu posiadanego majątku, na przykład oświetleniowego, zapewnia bezpieczeństwo mieszkańców. Przecież dla każdego z nas ważne jest, aby drogi, parki i inne miejsca, w których spędzamy czas, były właściwie oświetlone, a tym samym bezpieczne. Sprawdzimy teraz, jak to, co na papierze, weryfikujemy w terenie.
Najistotniejszym elementem pozyskiwania danych jest inwentaryzacja. Prawidłowo uzyskane informacje odpowiadają na pytania, które pojawiają się na wcześniejszych etapach procesu. Najczęściej spotykane problemy to między innymi nieaktualna wiedza dotycząca majątku oraz brak świadomości o złym stanie technicznym. To idealny moment, aby dokonać dodatkowych pomiarów, które konieczne są do przeprowadzenia modernizacji oświetlenia. Pozyskanie właściwej informacji umożliwia efektywne zarządzanie, w tym planowanie nowych inwestycji, które pozwalają zmniejszyć koszty oświetlenia oraz zwiększyć bezpieczeństwo w ruchu drogowym.
Razem usprawniamy,
Poprawiamy,
Nanosimy,
Weryfikujemy.
Skanujemy.
digitalizujemy.
audytujemy.
aby Tobie i nam
Żyło się lepiej.